Konnichiwa, witam na kanale ponownie. Dzisiaj mamy coś ciekawego, czego jeszcze u mnie na kanale nie było, a dokładnie unboxing boksu kart Naruto od Kayou Heaven and Earth Gift Scroll. Tak dokładnie wygląda. Specjalnie zakupiłem, bo ja już go miałem wcześniej, ale jeszcze na kanale Wam go nie pokazywałem. Taki mały boksik. Co znajduje się w boksiku? W boksiku znajduje się ten plastikowy slab od Kayou do przetrzymania karty. Gwarantowana karta S P z takiej kolekcji limitowanej właśnie do tych boksów. Dodatkowo nowy rodzaj kart S V, które wyszły w dwóch jakby wersjach, srebrnej i złotej, więc można tutaj złotą wyciągnąć, bo są dodatkowo dwa booster, booster boxy w środku, takie malutkie te paczuszki i chyba jedna gwarantowana właśnie S V, tyle że srebrna. I tyle. Nie jest za dużo, ale box też nie jest jakoś super, super drogi. No, w porównaniu z innymi boxami, gdzie jest dużo więcej kart, no to kosztuje aż dwadzieścia pięć funtów, więc no dobra, jest trochę drogi, ale jest to gift scroll box, także jakby dodatkowy, dodatkowy box. No dobra, za-, zacznijmy go tutaj rozpakowywać, bo on jest w tej folii i ona mi tutaj odbija się mocno i razie. W ogóle ma nowe nożyczki. Uuu. Także teraz nie będę się już cackał z tymi wszystkimi boksami. E, najnowsze boksy już do mnie idą. Także wiadomo, będzie więcej unboxingów. Ok, bez folii wygląda w kamerze dużo lepiej. W ogóle fajny boksik, dosyć twardy. Można sobie go wykorzystać do czegoś. O, na magnesik. Ciach. I otwieramy. Tada! Ładnie się prezentuje w środku. Też ładna grafika. Tak. Ściągamy sobie plasticzek. O, kilka plasticzków. Plasticzek ściągamy. Tak wygląda w środku. Są te dwa dodatkowe booster boxy, o których mówiłem. Ładnie wyglądają. No, po pięć kart. Tutaj się raczej chyba nic nie zmienia. Tak to wygląda. Ok, jeden, drugi. Powinna być gwarantowana karta. Jest gwarantowana karta, już Wam pokazuję. To jest ta gwarantowana karta S P i wszystkie karty, które są dodawane do rozszerzeń, takich właśnie jak Gift Box, jak New Year's Gift Box, one mają oznaczenia N R S S. Widzicie? Jest oznaczenie N R S S w rogu i dopiero jest oznaczenie rodzaju kart, czyli S P. I to jest trzecia z tej całej kolekcji. N R, N R S S S P zero zero trzy. Także to nie jest taka zwykła S P, bo jej nigdzie nie wyciągniecie w żadnym paku, tylko możecie ją dostać jako taką, można powiedzieć, promocyjną, przeznaczoną tylko i wyłącznie do tych boksów, a tych kart jest chyba, z tego co pamiętam, sześć różnych rodzajów w tych boksach. No i co? No jest, jest ten nasz brick, ten, ten, ten slab taki od Kayou.
Podstawka. Podstawkę mam chyba nawet tutaj taką otwartą już, o, tak wygląda podstawka otwarta. Taki gift box. No i pewnie to jest ten, ten, ten slabik właśnie na tą naszą kartę S P. No i dobra, i otwieramy te nasze tyle, nic więcej w boksie nie ma. Także boksik już, już jest fajny, fajną robotę robi. Twardy, można sobie dodatkowe karty do niego, do niego pochować, jak tam się walają po półkach, a na pewno tak jest, jak już zaczęli się zbierać. Dwa booster boxy, lecimy, otwieramy i zobaczymy, co tam ciekawego jest. O, proszę. Hinatka H R. Ładnie się mieni. Aha. S S R. Tutaj też e, nie ma, z tego co wiem, tych kart R, tylko wszystkie i S R, tylko zaczynają się wszystkie od S S R. O, jest, proszę. Tsunade ładna. S S R. U R od razu wjeżdża. I co tam dalej mamy? O, proszę, i to są właśnie te karty, o których mówię. S V. Srebrna to jest akurat. Ona podobno właśnie miała być gwarantowana. Jedna z tych srebrnych jest chyba, z tego co wiem. I one też są, zobaczcie, jaki mają numer, widzicie? N R S S S V. Czyli też są to karty promocyjne przeznaczone tylko na dany box. No w tym przypadku akurat na tym, nie? Piękne jest, wygląda, jakby była jakaś taka stalowa. Ładnie wygląda z tyłu. Za dużo nie ma. Bardzo ładna, bardzo ładna karta, bardzo fajna. Mamy jeszcze jeden. Ten i one są w dwóch odmianach. Tam jest chyba sześć osiem postaci, z tego co pamiętam, i one właśnie mają odmianę taką srebrną i odmianę złotą. Też będę robił filmik o tych, o tych, o tym rodzaju kart, więc na pewno będzie na kanale, bo ja mam takie karty chyba z Minato i złotą, i srebrną. O, tu już widzę, że nie będzie złotej, ale proszę S S R. Tobirama, o, jest Minato. S S R ładna. S S R, o proszę bardzo, Hashirama i U R. O, jeszcze mi, oj. I jeszcze są, moi drodzy, karty inne w tych właśnie boksach i to są na przykład karty S S R, tu taką założyłem, gdzie można je znaleźć tylko w tych boksach. Nigdzie indziej ich nie wyciągniecie i one też są takie niby promocyjne, zobaczcie, też są numerowane N R S S i dopiero S S R. Przy normalnych kartach S S R, jak gdzieś mam takie normalne karty, zaraz Wam pokażę, nie ma tego numeru N R S S S i one są, i to są zwykłe karty, które normalnie można wyciągnąć w tych wszystkich normalnych boksach. Zobaczcie, jak to wygląda.
To jest zwykła S S R, wyciągnięta tam z któregoś tier, tier któryś tam i widzicie, jest N R S S R. A karty promocyjne, przeznaczone tylko do tego boksa, mają nazwę N R S S i S S R. Także tych kart w żadnym innym boksie nie wyciągniecie, tylko w tym Heaven and, and Earth, a te wszystkie inne, e, S S R-ki i inne U R-ki, O R-ki i tak dalej można wyciągnąć normalnie w innych boksach. Widzicie, one mają oznaczenia N R S S, N R S S U R, S S R i S S R. Zobaczmy inne. No to już Wam pokazywałem. Tego Kakashiego też ma N R S S S. Tu też jest, zobaczcie, N R S S S U R. To są wszystkie karty promocyjne, które można znaleźć tylko i wyłącznie N R S S S, które można znaleźć tylko i wyłącznie mm, w boksach, e, takich tych gift, gift box, czy jakiś special box, nie w tych tier jeden, tier dwa i tak dalej, i tak dalej. Ok, mam nadzieję, że film Wam się przydał, e, żebyście wiedzieli, jak to wygląda w środku, jak będziecie chcieli kupić i tak dalej. Ja Was serdecznie pozdrawiam, dziękuję, arigato gozaimasu za to, że jesteście, że, za to, że oglądacie i widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć.